Piękny ptaku królewski. Może się, może się uda, że... Hej! Ja zaraz zobaczę, czy jest jakieś jedzenie, czy nie ma w tej budzie. <clears throat> Pozwolisz, że ci sfilmuję, ile się da. Piękny jesteś. A gdzie masz dziewczynę? Gdzie masz dziewczynę, co? Sam jesteś? Powiedz mi. Hej. Zobaczymy, czy tu coś jest, czy nie ma. O, chyba jest. O, chyba jest. Coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje, że dostaniecie. <clears throat> Tylko nie macie jak... Zaraz. Jakby cię tu ustawić? Słuchajcie, jakby was tu ustawić? Chodź, chodź, bo i dla ciebie jest. O, tu jest, patrzcie. Mało mam rękę, bo muszę trzymać kamerę. Łabędziu, łabędziu, chodź tutaj. Łabędziu. Chodź. Masz, łabędziu, masz. Masz, masz, chodź, chodź, chodź. Nie wiem, czy odejdzie.
Chodź, łabędziu. Chodź, nie bój się, nie bój się, nie bój się, nie bój się, masz, masz tutaj, masz. O. Jesteś pięknym ptakiem. Dostaniesz, nie będę żałował tu cię. Chodź, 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 nie bój się, nie bój się. Syczał na mnie, no ale wiadomo, że, że się boi. Nie bój się, nie bój się, nie bój się. Zawsze to parę sztuk na żołądek jest dobre. Chodź, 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 nie bój się. Ja wyłączę. Wyłączę.